Cześć czołgiści, z tej strony strzelam za 1 HP. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić czołg ciężki, niemiecki, PZ B2. No to jest odpowiednik czołgu B1 francuskiego. Czołg premium. Ostatnio był sprzedawany w paczce chyba bodajże z lwem. Jeżeli się mylę, to przepraszam. Ale dwie stówki dawać za czołg ósmego tieru plus tego lolka, moim zdaniem nie opłaca się. Ten czołg nabyłem chyba bodajże w karciance wotowskiej jako gift. Zamawiałem w preorderze. Dobra, zobaczmy jego parametry. 400 pasków życia, 340 silnik. Moc silnika 340, B1 bodajże chyba miała 180, jeżeli mi pamięć nie myli. Więc no praktycznie dwukrotnie większa. Prędkość maksymalna 30 km, to samo co B1, tylko że moc silnika wiąże się z tym, że szybciej się rozbuja, tak? Dobra, pancerz. Pancerz kadłuba, taki sam jak B1. 60 na 60 na 55. No skontowany, fakt, dużo odbija, tak? Fajny lolek. Pancerz wieży 46 na 46 na 46. B1 ma chyba o 6 mm mniej, tak? Więc no jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale tak chyba jest. Dobra, skupmy się na działku. Jak widzicie, zajebiście duża lufa. Big Kutasus. Dobra. Co my tutaj mamy? Przeciwpancerne. Penetracja 41,69. Jak was wyrzuci na Matyldę, to macie przejebane. Dobra, na podkalibrówkach 68-113. No już jest lepiej, no ale Matylda to jest kurwa takie zło, że no czołg <laughs> nie wygra z nią, tak? No można walić po X-spotach, ale nie wszystko wejdzie. Dobra. Zobaczmy go w walce. No, u mnie na kanale zacząłem stosować <laughs> tak, że chcę nie puszczać powtórek, a od razu <laughs> puszczam jakiegoś randomka. Mam nadzieję, że <laughs> trafię na jakiś rozgarnięty team, żeby to tak nie wyszło, że od razu ginę. No zobaczymy. Bardzo bym chciał, żeby była mapa miejska. Słuchajcie, jedyny plus jest tego czołgu taki. <laughs> Jedyny plus. On ma swoje plusy i minusy, zalety, ale jest plus taki, że maksymalny matchmaking na tym czołgu to jest czwarty tier. <laughs> Grałem kilka razy <laughs> w Plutonie. 3 B2, powiem wam pogrom. Mam gdzieś replaye z tego.
Ale <laughs> nie chce mi się szukać. Dobra, zobaczmy. Jest już, kurwa, już się cieszę. <laughs> Słuchajcie, bo nie ma Matyldy, nie? Dobra, z drugiej strony też mamy B2. Nie wiem, nie mam XVM-a, nie wiem, czy gościu jest rozgarnięty. <laughs> Ile ma bitew na tym czołgu. Ale jak znalazłem ich spoty, no to będziemy się wymieniali sztukę za sztukę. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest, tak? Dwie arciny, które muszę unikać. T40. A, damy radę. Dobra. Zobaczmy, czy będzie współpracował team. Preferuję <laughs> jazdę na lewo. Mogę się wrócić, może się zdąży w razie czego zbić kapa. Dobra. Lecimy.
Do boju.
Jak wiecie, no na lolkach gram tylko na goldzie, bo dla mnie te czołgi to są takie bardziej do zabawy. Jedynie czołgami 8 tieru zarabiam. Ale powiem tak, że kolekcjonuję czołgi, lolki. Nie mam jeszcze dużo niskiego tieru, więc no jeżeli będą jakieś nadarzające się okazje, dzięki Kecho, Kruczko 182, pcha mnie, fajnie, fajnie. <laughs> Tylko wiesz, <laughs> ja już mam chłopaka, nie? <laughs> Dobra. Zobaczmy, co tu jeszcze ze mną jedzie. No kurwa, zajebiście, nie? Dobra. Hi, hey, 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 help, help, help me. Dobra, kurwa, no. Bomba. No i co? No trzeba jechać, no żywioł. Ogień. Staty nie grają, nie? Fajnie, fajnie rozgarnięty team. Czuję się osamotniony w tej nierównej walce. Aż mnie czkawka wzięła. A B2 tutaj leci, ale ona prawdopodobnie się skupi na lolku. O, jakaś karetka u mnie jedzie, coś się dzieje. Chyba Natanek, kurwa, wykrakał. <laughs> Kurwa.
Weszło jak w masło.
Czy on wie, jak bić?
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Mnie kurwa nie widzi?
Weszło jak w masło.
Kocham randomy za takich gości, nie?
Jednego mniej.
Najgorsze jest to, że Martę może to wyjebać. I druga rzecz, kap.
Dowódca nie żyje. To musiał poczuć.
Jebale mi dowódcę!
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No gościu wie, jak bić.
To musiał poczuć.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dobra, zobaczcie jedną rzecz. Rozgarnięci już by się cofali. Ja się trochę spóźniłem, bo z B2 chciałem powalczyć, ale oni zaraz go zrobią. Więc tak czy siak trzeba na kapa. Nie wiem, czy zdążę. Mam nadzieję, że coś zbije. Uff, tego się bałem, wiecie? I zobaczcie, jakie siły poleciały na tamtą stronę. Po prostu kurwa żal z dupę ściska, że tacy ludzie <laughs> nie ogarniają tej gry. Dobra. Nieważne. Skupmy się na zbijaniu. No, na szczęście jest jeden tylko tanker. Mam nadzieję, że uda mi się. O.
To musiał poczuć. Podobało się? Mam więcej.
Dobra, walić to.
Dorwaliśmy go.
O, jakaś zadyma, kurwa, <laughs> u mnie na dzielni. <laughs> Żule się chyba napierdalają.
To musiało boleć.
Gąska! Dobra. No i powiem wam, że fuksem, tak? <laughs> Epic Team. Retards, okej. Dobra. No jak widzicie, czołg fajny. Powiem wam, że dobrze, że odpuściłem tą B2. Raz mi tam się udało chyba zbić kapa. No ale chodzi o wygraną. O! Ale satysfakcja jest. Dobra. Gościu leci zbić kapa. To 5 zaraz będzie kapowało. Bądź nie. Dobra. Bum. Gościu na B2 z tamtej strony błąd zrobił, że skupi się na czymś innym, tak? Bo ten piździk, co tam było? Ha, już nie pamiętam, ale jakiś tam piździk. Jaki? PZ1C. On by go nie przebił. Więc kurwa, nie wiem dlaczego na fraga się połaszczył. Powinien ze mną walczyć. Dobra. Lecę, lecę ci pomóc, ale kurwa nie zamówiłem racji.
Tym go nie pokonamy.
Dobra, gąska jest.
To musiał poczuć.
No i gitara. We win. GG. Fuck you all.
Dobra. Siostra drugiej. Mało, 576. A co zrobić? Dobre to. Takie se zarobki, jak widzicie, lolki nie zarabiają. Dobra. No i tak mniej więcej przedstawia się B2. <laughs> Moim zdaniem po tej bitwie. <laughs> Dawno nią nie grałem. Kurwa, Wargaming coś tutaj chyba mieszał w tym czołgu. Dobra, ale tak czy siak, no, lolek fajny. Jest u mnie w kolekcji. Mam nadzieję, że jeszcze pozyskam jakieś fajne czołgi lolkowe. Niekoniecznie unikaty, bo za unikaty no troszkę się płaci. Chyba że się nadarzy jakaś okazja. Więc zobaczymy. Dobra. Do usłyszenia w takim razie w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.